No.
Cześć, tutaj ja, Passat trzysta piętnaście, mm, czy tam jak ja się nazywałem. No i kolejny odcinek omawiania odcinków sąsiadów. E, dzisiaj ze mną jest Alan Alan, klasycznie.
Cześć, dzisiejszy odcinek powstał w siedemdziesiątym dziewiątym. Animatorem tego odcinka był...
E, by, byli Ksenia Wawreckowa i Karel Chocholin.
No tak, odcinek po raz pierwszy został wydany w osiemdziesiątym na V H S-ie.
Proszę, tak wygląda ten V H S. Ja nie mam pojęcia, czy widać. Ale mm, tutaj macie tego V H S-a, to jest ten V H S jak coś. Okej, widzieli wszyscy, no to dobrze. Tak, o co chodzi w odcinku? Maty... Y, pomyliłem Mata z Patem, y, super. Y, Pat robi w domu porządki i jakby mm, potem musi mu Mat pomóc i potem coś tam y, się wylewa jakiś tusz na dywan i próbują y, go jakby wytrzeć, ale im się to nie udaje oczywiście. A resztę to w sumie możecie sobie obejrzeć sami, nie muszę wam mówić, ale... I potem oni potem trzepią ten dywan i potem oni dają do opony kwiaty. Jak chcecie, to ten odcinek jest na YouTubie. W sumie z YouTube'a teraz nagrywamy. <laughs>
Tak. Ulubiona, jak sąsiedzi próbowali wyczuć alkoholem tą plamę i się tak oni to trą i się tak ta plama rozciapała na cały dywan.
No tak. Moim ulubionym momentem jest chyba to, jak to kowadło Pat zrzuca i Mat leci w wysoko na niebo, a potem spada i mu się nic nie dzieje.
No takie tam, takie tam upadek metrów na godzinę, a to udowadnia, byli pierwsi w kosmosie.
I w ogóle to y, ten, y, to jakoś y, ta scena właśnie, jak on y, tak leci i mu się nic nie dzieje, przypomina mi to scenę z odcinka y, Budowa basenu, czyli po czesku Kopají bazén, czyli ja nie znam czeskiego, y, mm, gdzie mm, Mat przez przypadek wysadził Pata, a mu się nic nie stało. W ogóle nic. To, to mi tutaj przypomina ten moment.
Tak, w ogóle kiedyś, starsi nie będą pamiętać, że kiedyś Próbki z Iwoną, to właśnie często sąsiedzi mają włączone kody na nieśmiertelność.
Aha.
Taka ciekawostka.
No w porządku.
Też odcinek był bardzo...
Y
Tak. I też odcinek był bardzo po prostu dobry i jest moim zdaniem odcinkiem dziesięć na dziesięć.
Dla mnie odcinek jest dziewięć na dziesięć. Lubię go dosyć bardzo. Mimo że są lepsze odcinki w Ajeto. Ale jest jednym z tych lepszych. Na pewno, na pewno jest w więcej niż y, pierwszej y, połowie. I jest chyba y, dla mnie trzeci najlepszy z odcinków y, z siedemdziesiątego dziewiątego. Bo i y, kiedyś akurat y, wolałem Bujane Krzesło niż ten odcinek, ale obecnie Bujane Krzesło jest według mnie najsłabszym odcinkiem y, z y, siedemdziesiątego dziewiątego. No, ale ten odcinek jest naprawdę w porządku i mi się on podobał. Nie wiem, co tutaj więcej powiedzieć, dlatego może już się pożegnamy.
O. No tak. To cześć widzowie, miłej, miłego dnia. Z-, chyba że oglądacie to wieczorem, to wieczoru.
Dobrze, dobrze, y, papa widzowie, mam nadzieję, że się filmik podobał. Cześć.